Siema widzowie. <clears throat> Już w miarę to opanowałem, wiem gdzie. I teraz zbieramy te monetki. A później sobie poulepszamy, pokupujemy <clears throat> jajka i będzie opening. Tak jak wcześniej mówiłem, jest odcinek. W tamtym odcinku z Shreka. Oglądnijcie. A ja teraz otwieram prezent. O. I bardzo dużo tu się zarabia. Zobaczcie, parę razy. O, i jeszcze tutaj mam boosty. Coiny. A później sobie jeszcze damy lucky. Lucky, super lucky. Nawet nie super ultra, bo super to to. Wszystko aktywowane prawie, oprócz tych lucky. <clears throat> I zaraz to będę, zrobię tego hakera do końca. dziewięćdziesiąt pięć procent hakera, dziewięćdziesiąt sześć procent. Bo już wcześniej sobie to po patrzyłem już i pograłem. I haker, haker, haker. Haker dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile tu będzie tysięcy diamentów? O. Hmm. I dużo potek. Teraz Tech Shop. O. Jedno jajo sobie to otworzymy. Basic. Ja już wcześniej go miałem. I potrzeba ich sześć. Ja dobrze pamiętam, by mieć tamtego.
I tu jest ta machina. No tak. Nie. A to też tam na początku w shopie. I tu jest ta machina neutralna chyba. Ona jest do wszystkich. Bo goldy? Nie. No to gdzie ona? Beach? Może w beachu? A zobaczmy na tych, co się stanie. Nie, ja tracę, a... Hmm. A, ja tu mam pety. No, to chyba tutaj. Wreszcie, tak, wreszcie. I potrzeba nam parę takich. Tech. A, tech shop. I pyk. Kolejny odcinek będzie ten. Taki, że wiecie, ja będę w kolejnym odcinku robił ten wielki opening. I tu jest kolejny, jakbym chciał z Rainbowów ulepszyć. To chwilę poczekamy.
To widzimy się, jak ta skrzynka będzie już prawie zrobiona. Już otworzyłem tamta, co biegnie dziewczyna, mi pomogła w tym. I widzicie, patrzcie. Ona idzie tam pewnie na trudniejsze. <clears throat> To mi też tam ja sobie pójdę. No a jak ja sobie pójdę, to ona to zrobi i mi pomoże z tym. Bo mi nawet nie zbierała tego. Nie, tu łatwiej się zarabia. I to o wiele. I pierwszy bilion. Wyczekujcie kolejnego odcinka, bo myślę, że on dziś wleci nawet. Kolejny odcinek, gdzie będzie opening. Wyczekujcie. Najwięcej na tych o dużych skrzynkach się zarabia. Tam jest to ready. A, no to to. Pyk. Diamenty. I tu też. Hmm, mało się na tych trzeba T O. Trzy razy coiny.
Bo ile tu było? dwa biliony dwadzieścia pięć. Nie, to po co? Ona jest jeszcze trudniejsza. A ta dziewczyna sobie poszła. <clears throat> To idę dalej. Będzie łatwiej. I mam mojego kotka. Bo tak samemu... A, nie zdążyłam nawet skoczyć. Hmm. No, trochę mało się zarabia. A te są bardzo mało opłacalne. Są bardziej te niebieskie. A tych już niebieskich dużych nie ma. Już prawie. I subskrybujcie i lajkujcie, to ważne jest. Tego można już zdjąć. Tego i tego, tych dwóch sobie zostawię. A i kotka. By chociaż był.
No i wreszcie tutaj. I to już koniec. Tak, to koniec już. Pokupuję sobie pety. Nie wiem, czy od razu te lepsze, czy na przykład te. Te będzie lepiej. No bo parę później zrobimy rainbow. Dobra, basic. Jeszcze cztery takie i będzie ten rainbow. Trzy, dwa. Jeszcze. No i sześć, tak? Sześć. Mm, to shop? Nie, shop. A, ja od razu przecież to było min. Nie. Pyk. I rainbow. Sukces. Ile ma ten rainbow?
No lekko ulepszone, ale lepiej nawet tu, na tym jednak. Więc trzeba na... O, jakaś... Jakaś dziewczyna mi pomaga. O, z Halloween to jest, z eventu. Bo teraz trzeba czekać na Halloween albo na święta. Chyba. No i dużo tu się bardzo zarabia. pięćdziesiąt sześć milionów, trzydzieści jeden milionów, jedenaście milionów, jedenaście. Hmm. Jak ktoś ci pomoże, no a ty będziesz to zbierał. I rank up jakiś. A ja tu mam do pozbierania dużo. Chwilę mnie nie ma i zaraz będzie dwa biliony. Już dwa biliony. No szybko tu się zarabia. Można sobie poskakać. No. Będzie opening. Jeszcze tu mam. To myślę, że tak dziś wleci ten kolejny, bo godzina jest osiemnasta dwadzieścia. No to ja jeszcze pogram, pozbieram te monety. No i gdzieś tak koło dwudziestej pewnie będzie film z openingu.
No i już cztery biliony będą. Tak w miarę koniec odcinka będzie wtedy, kiedy... Nie wiem, znalazłem. Wtedy, kiedy skończy się skrzynka. I pyk. Łatwiej jest, jak ktoś pomaga. Na jutrzejszy opening oczywiście wezmę Super Lucky i Ultra Lucky. A ja tu mam do zbierania dużo. Chwila nieobecności i tyle do zbierania. No i zaraz będzie koniec. Jest. I patrzcie, ile, ile bilionów teraz mam. A co to? Trzęsie się.
Nie wiem, czy coś. Cały czas trzęsie, no i tyle. Trzeci giant hacker chest. Raczą. Dobra, to tym miłym akcentem koniec. No to nara.